Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Pani Anna Kwiecień z Prawa i Sprawiedliwości jest naszym gościem w poranku Siódma9. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, witam wszystkich radiosłuchaczy i panią redaktor.
Dziś ważne spotkanie. Prezydent Karol Nawrocki zaprasza do rozmów polityków, ale nie wszyscy z tego zaproszenia skorzystają. Między innymi Prawo i Sprawiedliwość, Konfederacja i PSL mówią tak. Z kolei Koalicja Obywatelska i Lewica mówią nie. Miała pani cień szansy na pojednanie w tych trudnych relacjach, chłodnych relacjach?
Oczywiście zawsze rozmowa, kontakt, spotkanie niesie ze sobą nadzieję na to, że po prostu dojdzie do pewnego porozumienia, bo ono jest konieczne dla dobra Polski i Polaków. Polacy oczekują tego, żebyśmy my, politycy, umieli ze sobą rozmawiać i przynajmniej osiągać jakiś konsensus w tych najważniejszych tematach, w najważniejszych sprawach. Myślę, że ten okres i świąt, i taki okres noworoczny, bo jeszcze nadal jesteśmy w tym czasie, przynajmniej do tego 2 lutego, prawda, sprzyja temu, aby się spotykać, aby rozmawiać. Ja jeszcze w sobotę jestem zaproszona na przykład na spotkanie noworoczne i myślę, że to piękny gest ze strony pana prezydenta, żeby zaprosić i po prostu rozmawiać o najważniejszych sprawach związanych z Polską i Polakami. Natomiast odrzucenie takiego zaproszenia pokazuje, że to słowo jesteśmy totalną opozycją nadal tkwi w mentalności wielu polityków, dzisiaj nie będących już w opozycji, ale będących u steru rządów i nie rozumiejących, że każdy ma swoją bardzo ważną rolę do odegrania na tej scenie politycznej. Pan prezydent szczególną rolę, bo jest zwierzchnikiem sił zbrojnych i jest tym, który pilnuje konstytucji. Ci, którzy krzyczeli konstytucja, konstytucja, tak naprawdę kompletnie nie dojrzeli do tego, żeby sprawować władzę w tym państwie. Nie rozumieją, że swoją rolę mają rządzący, swoją rolę ma opozycja i bardzo ważną rolę, jedną z najważniejszych, bo reprezentuje cały naród wybrany w bezpośrednich wyborach. Tą rolę ma pan prezydent. I po prostu to pokazuje, że ci ludzie kompletnie nie dorośli do tych funkcji, które dzisiaj sprawują.
Chociaż Koalicja Obywatelska i Lewica argumentują to tym, że brakuje konkretnego celu rozmowy. Takiego celu brakuje pani zdaniem?
Nie, nie brakuje. Nie brakuje, absolutnie. Pani redaktor, przecież można też na takim spotkaniu samemu narzucić albo wskazać też temat rozmowy, prawda? No przecież
A tych tematów dzielących jest naprawdę dużo.
dokładnie, więc jeżeli pan prezydent w duchu takiego spotkania noworocznego zaprasza i nawet jeśli nie określa, to przecież daje właśnie wolną rękę tej drugiej strony. Jeśli coś was boli, jeśli macie jakieś pytania, jeśli chcecie o czymś szczególnie porozmawiać, to możecie wskazać ten temat. A tych tematów jest bardzo dużo, naprawdę. Jestem przekonana, że jest o czym rozmawiać, szczególnie o kwestiach związanych z bezpieczeństwem.
Chociaż trzeba przyznać, że wcześniej prezydent przecież spotkał się chociażby między innymi z ministrem Sikorskim. Może tam padły już te ważne ustalenia i koalicja uznała, że nie trzeba już więcej rozmów.
Ale myślę, że kwestia ambasadorów to nie jest kwestia, która jakby zamyka obszar tematów, które są istotne dla Polski i Polaków. Nie tylko, bo przecież akurat w jakim celu spotkali się panowie, w jakim celu spotkał się pan prezydent z panem ministrem spraw zagranicznych, to my wszyscy wiemy i wiemy, że po tym spotkaniu no, żaden taki szczególny komunikat się nie pojawił, więc <clears throat> widać ewidentnie, że chyba nadal jakby tutaj nie doszło do jakiegoś takiego konsensusu. Znamy zaporowe, że tak powiem, warunki co do ambasadorów, że dwóch panów, tutaj pan prezydent na nich nie wyrazi zgody. Natomiast widać ewidentnie, że druga strona właśnie chyba koncentruje się na tym, żeby tych dwóch panów jednak pełniło tą funkcję, więc mamy tutaj swego rodzaju pat, bo myślę, że gdyby doszło do porozumienia, to po prostu doszłoby do konferencji prasowej, na której obie strony podzieliłyby się swoimi tymi ustaleniami, więc no, dosyć zdawkowe.
A może niechęć do tych rozmów to jest odpowiedź na weta prezydenta?
Ale weto prezydenta, ja tylko przypomnę, pani redaktor, że jak myśmy 8 lat rządzili i prezydentem był pan Andrzej Duda, mimo że pan prezydent Andrzej Duda wetował ustawy, bardzo ważne dla nas ustawy, choćby ustawy pana ministra Czarnka, ale też ustawy sądowe. No i nie tylko mogłabym tutaj wymienić kilka, które były z punktu widzenia naszej formacji politycznej istotne w reformowaniu państwa.
Ale zapewne nie tak dużo i w nie tak krótkim czasie.
No, trwały rozmowy bardzo często i wtedy chcę powiedzieć, że dzisiejsza opozycja krzyczała długopis. Tej formacji politycznej nikt nie dogodzi. Oni by chcieli, oni uważają, że wszyscy politycy powinni robić tak, jak oni chcą. Prezydent ma wykonywać ich wolę. Albo ma nie podpisywać w przypadku pana prezydenta Andrzeja Dudy, albo ma wszystko podpisywać jak leci, bo dzisiaj oni rządzą i po prostu używają jak zwykle obraźliwych określeń. To jest zresztą dla mnie tak prymitywne, pani redaktor. To jest dla mnie prymitywne i pokazuje kompletną niedojrzałość. Wie pani, to dzieci się przezywają na ulicy, a to jakimiś tam słowami, a oni zawsze wrzucają różnego rodzaju określenia pejoratywne, które mają się przykleić. A to na pana prezydenta Andrzeja Dudę długopis, a to wetomat.
Wetomat, wetomat.
Tak, obrzydliwe określenia. Myślę, że no nie będę tego oceniać w ten sposób i określać, ale nie tak dawno pan Marek Suski nazwał pewne zachowanie niektórych polityków z tamtej strony i coraz częściej zdaję sobie z tego sprawę, że może coś w tym jest. Bardzo takim pejoratywnym określeniem, które notabene sąd w przypadku tego określenia w stosunku do pana prezydenta Andrzeja Dudy stwierdził, że nie jest to negatywne określenie, ale ja posługiwać się nim nie będę, chociaż dochodzę do wniosku coraz częściej, że to, co powiedział pan Marek Suski, to chyba jest w tym dużo racji.
To już o poranku nie będziemy aż tak bardzo budzić naszych radiosłuchaczy i przechodzimy do kolejnego tematu. Donald Trump zainaugurował Radę Pokoju. Polska powinna do tej rady dołączyć?
Tak. Tak.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński wypowiedział się w tym temacie i powiedział, że Polska powinna znaleźć te miliard dolarów, tego wkupnego tak zwanego, i do tej rady dołączyć.
Dlatego, no. Ależ oczywiście. Podpisuję się obiema rękoma. Pani redaktor, rok 2010. 15 lat, 16 lat temu. Polskę stać było na umorzenie Gazpromowi 1 200 000 złotych, co prawda, Tu mamy przelicznik dolarowy, ale biorąc pod uwagę, że to było 16 lat temu, to proszę zobaczyć, jaka była wtedy siła nabywcza tego miliarda 200. Myślę, że przekracza miliard dolarów teraz. Stać było. Jedną ręką Tusk podjął decyzję. Chyba lepiej byłyby zainwestowane te pieniądze teraz, gdyby to miliard dolarów było, niż wtedy Gazpromowi umorzyć miliard 200. Zgodzi się chyba pani ze mną. Zainwestować w Radę Pokoju, gdzie myślę, że jednak po tym, jak ONZ po wielu, wielu latach stało się kompletną, bezradną instytucją, targaną wieloma skandalami. To słowo skandal to najbardziej delikatne, jakie znalazłam w słowniku. Dość przypomnieć czy Srebrenicę, czy Rwandę, czy teraz to, co się działo w Gazie, ale nie tylko, wiele konfliktów w Afryce. Przecież po to powstało ONZ, żeby przeciwdziałać takim lokalnym wojnom, a nie tylko nie przeciwdziała, ale tam, gdzie bierze udział, po prostu udaje, że nie widzi ludobójstwa. Więc myślę, że tutaj Donald Trump dostrzega jakby wyczerpanie się tego formatu, no i konieczność powołania zdecydowanie bardziej sprawczej jakiejś formuły. Temu ma służyć ta rada i moim zdaniem od środka zdecydowanie bardziej będzie można mieć wpływ na pewne ustalenie. Po prostu skoro zaprosił 60 państw i widać ewidentnie, że większość chce wziąć udział w tym formacie, to myślę, że warto, żebyśmy byli tam, tym bardziej, że jestem przekonana, że chociażby sprawa Ukrainy też na tym forum kiedyś będzie poruszana.
Pani poseł, a polityka sprawowana przez Donalda Trumpa sprzyja bezpieczeństwu Polski i Europy?
Pani redaktor,
Czy wystawia jednak jedność Europy na próbę, poważną próbę?
jedność Europy nie zasadza się na tym, żeby kupować węglowodory od Rosji. A do dnia dzisiejszego rurą przyjaźń płynie ropa z Rosji do Niemiec i Niemcy płacą za tą Rosję.
Rosji. 50% dochodów w budżecie rosyjskim to są pieniądze ze sprzedaży ropy, nie gazu. Gaz to jest tylko 25%, węgiel to jest 4%. Od lat Stany Zjednoczone wskazują, że przede wszystkim Europa prowadzi błędną politykę w stosunku do Rosji, w stosunku do samej siebie. No, a czym jest pakt imigracyjny? Czym było otwarcie drzwi na imigrantów? Przecież my widzimy, co się dzieje. Czym było zarżnięcie tak naprawdę gospodarki i wyprowadzenie najważniejszych sektorów z Unii Europejskiej do innych, na inne kontynenty, choćby azjatyckie. A czym jest Mercosur? To jest polityka jedności, to jest polityka solidarności, to jest polityka, która ma wzmocnić Europę. Przed tym cały czas uprzedzają Amerykanie. Amerykanie dali parasol ochronny Europie od wielu, wielu, wielu lat. Czym jest największa baza Ramstein? Zresztą przynosząca Niemcom potężne środki finansowe. W Polsce dzisiaj stacjonuje 10 tysięcy amerykańskich żołnierzy. Naprawdę w roku 2022 pamiętam, jak Niemcy zadeklarowali, że będą Litwie pomagać i powstanie i będą tam stacjonować. Chyba bodajże do dnia dzisiejszego nie stacjonują. Naprawdę mamy, patrząc wstecz w naszą historię, pani redaktor, mamy przekonanie, że Niemcy przyjdą i będą bronić naszych granic i naszych ziem? Jakoś moja pamięć pokazuje mi, że nigdy na tych sojuszników liczyć nie mogliśmy, wręcz przeciwnie, z nimi mieliśmy zawsze najpotężniejsze wojny. Natomiast nikt inny, tylko Amerykanie nam pomagali.
Pani poseł, a właśnie pojawia się w tym kontekście jeszcze jedno pytanie, zagadnienie, które ostatnio coraz częściej słyszymy chociażby w mediach, w sieci. Czy ta polityka Donalda Trumpa sprzyja prezydenturze Karola Nawrockiego? Ostatni wpis chociażby o żołnierzach NATO, gdzieś tam stojących z boku w Afganistanie. Prezydent Karol Nawrocki powinien reagować mocniej i tutaj cytat, wstać z kolan?
A ci zareagowali, pani redaktor, którzy mówili o wstawaniu z kolan, zareagowali na ten wpis?
No nie można było tego dostrzec, jednoznacznie zauważyć.
Czyli pani redaktor, ci, którzy pouczają pana prezydenta Karola, sami też mogli, premier też mógł mógł zareagować. Napisał coś? Minister spraw zagranicznych napisał coś? Nie. Ci, którzy reagowali, ci, którzy pouczali, nie reagowali. A pan prezydent jako jedyny odniósł się do tego.
Odniósł, przypomniał, że 44 żołnierzy polskich zginęło w misjach zagranicznych i że jest przekonany, że amerykański prezydent nie miał na myśli Polski i Polaków. Miał na myśli, nie powiedział, nie wymienił Polski i Polaków. Tam stacjonowali różni przedstawiciele różnych wojsk i prawda jest taka, że różnie się zachowywali, więc skąd wiemy, że to akurat, i akurat my musieliśmy. Boże, jakież było oczekiwanie, żeby akurat Karol Nawrocki, który ma dobre relacje z naszym najważniejszym sojusznikiem, akurat wszedł w konflikt, ale sami stanęli z boku i wie pani, i podjudzali do tego. Sami oczywiście zamilkli, sami nie napisali nawet jednego tweeta, choć wysypują codziennie po kilka tweetów. Błagam, pani redaktor, bądźmy poważni.
Dobrze. Pani poseł, spoglądam na zegarek. Jeszcze jedno pytanie. Prawo i Sprawiedliwość jest w stanie pojednać się do kolejnych wyborów?
A dlaczego pani mówi, że mamy jakiś, sugeruje, że musimy się jednać?
A jest ta jedność?
Oczywiście, że jest.
W grudniu widzieliśmy, że było takie chyba poważne tąpnięcie w kuluarach, w waszych szeregach.
Pani redaktor, to jest bardzo duża partia i tak jak w każdej, jak patrzymy czy w Platformie, czy w każdej jednej, są różnego rodzaju frakcje. Ale my mamy bardzo silnego lidera, pana Jarosława Kaczyńskiego, wokół którego skupia się cały klub, zapewniam panią. Cały, absolutnie cały. Wiemy, że jest gwarantem jedności. Doceniamy jego ogromne doświadczenie, mądrość i doceniamy to, że potrafi stawiać na odpowiednich ludzi. Przykładem tego był Andrzej Duda, przykładem tego jest Karol Nawrocki, przykładem tego był prezydent Lech Kaczyński, ale nie tylko. To jest polityk, który wskazał największą liczbę premierów, prezydentów w wolnej Rzeczpospolitej i my mamy tą świadomość, że jego potężne doświadczenie, jego zmysł polityczny, jego umiejętności są nie do przecenienia. Naprawdę wszyscy skupiamy się wokół pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
Zapewnienia o jedności od pani Anny Kwiecień z Prawa i Sprawiedliwości, która była naszym gościem w poranku Siódma9. Bardzo dziękuję, musimy dzisiaj kończyć i postawić tutaj kropkę.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam pani redaktor i pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy. Miłego dnia.
Dobrego, spokojnego dnia. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.